Cześć. Witam w czwartym tygodniu uprawy dziadziunia. Mm, przysunę sobie kawę. No, tylko ja tą kawę muszę jakoś postawić. Dobra. E, to teraz tak. Cofnijmy się. I idziemy jak zwykle od lewej strony. O, a tu jest... A, to ja to od nowa będę mógł. Spoko. Ciekaw jestem, czy będę zmuszony do tego, żeby e, dać do zjedzenia te pozostałość, znaczy nie pozostałości, tylko nie wiem, odrosty. Czy będę musiał się, czy będę musiał je dać dziadkowi, czy nie? O, nie ma żadnego. No dobrze. Idziemy po śmieci. No. O, co to? Nie wiem w sumie. Swoją drogą, to tak trochę brzmi. Znaczy trochę brzmi. W ogóle ta istota, którą mamy w klatce, w ogóle okazuje się być starsza od, od człowieka, nie? To, to są wymieniane. Wcześniej były wymieniane anioły, nie anioły, zanim ten, zanim człowiek zaczął, e, zanim człowiek się ubrał, czyli zanim wystąpiła ta sytuacja w Edenie, tym, że człowiek został sobie skuszony i zaczął, i, i poczuł wstyd, więc zaczął się ubierać. O, tu też wyrosło. Więc to strasznie stara istota jest. O, jakiś dokument znalazłem. Podejrzewam, że jest to kolejne słowo, ale zobaczymy. Meaning. Okej. Okay. To było to. Top drawer. Drawer. Topowa szafka.
Szuflada, nie szafka chyba. Bardziej. Teraz to z nizin. A teraz tego dziabniliśmy. No to spoglądamy do środka. Pilujemy. Jak to się mówi w środowisko zaglądaczy do otworów wyciętych w narośli. Ok, czyli to jest standardowy tekścik. Jest kolejny. A ten chyba jakiś większy mi się wydaje. Antropoid. Antropoidyczna pozostałość jakaś. Czy coś. Numer trzy. Mamy już trzy takie tegesy. Ciekawe. Aha. I typowo. On to też pewnie będzie mm, następnym razem. Ten, ta narośl. O, super. Jedzonko, bo masło to tak, znaczy nie masło, tylko kostka yy, tego. Kostka mydła to tak średnio do jedzenia. Czy wiem, jak ją wykorzystam, prawda? Tu już tego mieliśmy wyciętego. O, proszę bardzo. Tu dwie rzeczy nawet. Symbol. I grzyb. Super. Czy to coś? Iba nic.
Eee, do Chicken Cornera. Prepare search upper, dawaj. Jabłuszko, super. Swoją drogą, skąd ono się tu bierze? To ktoś musi wkładać. Jackfruit. Co to jest jackfruit? Nie wiem. To skąd mam? To już ostatnio wydałem ją. A. Ja? Nie wiem, jak tam wcisnąłem w tą gruszkę, tą kostkę, no ale nie będzie. Dobra, dwa słowa, trzy zjadalne, że ten... Okej. To idziemy, najpierw porozmawiać, znaczy nie, najpierw nakarmić. O, jak sobie fajnie siedzi, ale nie ma tych. Nie ma... No inaczej zdecydowanie wygląda. No, no. Ale usta ma te same. Okej. Dobra, najpierw damy mu jackfruita. Teraz niech zwymiotuje.
Dawaj, stypowej, odchodzimy sobie. O, ale po cichu, nie był yy, rozczarowany, czy tam smutny. Jest, jest latara. Taką nadzieję miałem, że to się wydarzy. Cyk. Bookshelf. Tu jest jakiś kod. Aha, dobra, ja wiem, jaki to jest kod. Bookshelf. O. Rzeczy. Laleczka. Discourse on... Okej. To przeczytamy później. Eee, ja muszę się cofnąć do study corner. Corner. Eee, faktycznie ja jeszcze o tym zapomniałem, że tu są rzeczy. To chyba widziałem już. To jest. Nie powinno ich tu być? Um, tak szybko tylko przeklikam, bo tu gdzieś był kod. O, trzy dwa trzy dwa cztery pięć.
Trzy. Ojej, no już źle. Jak się resetuje? Okej. O, mama. A nie. <laughs> A wyglądała jak mama. A to tata. Za młodu. No dobra, jak mamy zdjęcie i mamy laleczkę, to można zrobić to z tym prawdopodobnie jedynie. Eee, w ten sposób. Dobra. Idziemy nauczyć gościa słów. O co mu? Co nam tutaj powiedzą? Zapoznaw- poznanie. Higher thought to co to jakieś bardziej zaawansowane myśli? Bardziej abstrakcyjne, czy, czy ten deseń?
Bo przecież było, że on lubi, jak z nim rozmawiać. On się wtedy uczy. Ja do niego mówi. Mm, jeszcze raz go nauczmy. Study corner. I... Nie, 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 nie study corner, tylko idźmy do Grandpa. Hmm. Nauczyć gościa, symbol. No, teraz wyraźnie to wypowiedział. Kurczę. To ciekawe. Zostało wymazane. Znaczy, albo nic nie było, albo zostało wymazane. Dobra, nakarmmy go.
Masz jabłuszko. Teraz to już chyba najlepiej w życiu jesteś najedzony. Tak. O, jak sobie ładnie usiadł. A tam to już leżał. Przed chwilką. W kącie. Twoim ulubionym pewnie. Dobrze. Skomuni... Czemu nie chcesz ze mną rozmawiać? Okej, dziwna sprawa to jest. Mogłem go nie karmić, tylko wcześniej do niego zagadać. Ejej, no nic. Kończymy tydzień. W tym tygodniu dosyć dużo sobie znaleźliśmy, jeśli chodzi o te papierkowe sprawy. Tydzień piąty, on powinien być sterminowany, nie? Ale na początku tego tygodnia, czy już na koniec czwartego tygodnia powinien?
O. Wydostał się. Tylko to mogę zrobić, tak? No dobrze. O, a co on taki? Co to takiego? Aha.
Okej. Trochę jak obcy to brzmi. Czy nie obcy? To brzmi jak... Był taki film. O, o podobnym stworzonku, który ten... Chodził do ciała człowieka. Też chciałeś się z niej spotkać, nie? U. Ha, ciekawe. Przyniosła go ze sobą. On się w niej ukrył. Failure? O kurczę.